Kompromis osiągnięty. Łaźnia przechodzi metamorfozę. Radom stolicą jazzu. Dzień dobry, Weronika Sadowska, zapraszam na informacje. Kompromis w ustaleniu wynagrodzeń dla pracowników obsługi i administracji w szkołach wreszcie osiągnięty. Cel był jeden – zagwarantować stabilizację finansową radomian zatrudnionych w placówkach oświatowych. Efekt jest taki, że wypłaty będą większe.
Negocjacje toczyły się od lutego, kiedy to wypowiedziano ponadzakładowy układ zbiorowy pracy, który od ponad 25 lat określa m.in. wypłatę premii i dodatków funkcyjnych dla osób zatrudnionych w administracji i obsłudze szkół i przedszkoli. Rozmowy nie były łatwe, dlatego że zarówno związki zawodowe, jak i władze Radomia musiały zrezygnować z pewnych założeń, które ich zdaniem były korzystne dla pracowników niemerytorycznych. Ostatecznie kompromis wypracowano. Cofnięto wypowiedzenie układu, ale wprowadzono protokół dodatkowy, zaznacza wiceprezydent Radomia Katarzyna Kalinowska.
Główne założenia tego protokołu dodatkowego to właśnie wliczenie tej 20% premii do podstawy wynagrodzenia, do tego dodatki funkcyjne, które do tej pory w układzie określone były procentowo, zostały określone kwotowo i dodatek kasowy zagwarantowaliśmy kwotowo, ale podnieśliśmy wartość tego dodatku i będzie on mógł maksymalnie wynosić 1500 zł.
Teraz protokół dodatkowy musi zostać zarejestrowany przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Resort Pracy ma na to 3 miesiące.
Trwa remont w zabytkowym budynku Klubu Środowisk Twórczych i Galerii Łaźnia. Modernizacja obejmuje zarówno przestrzenie wystawiennicze, jak i zaplecze techniczne.
Modernizacja w łaźni obejmuje szereg prac budowlanych i konserwatorskich. Na parterze planowane jest dostosowanie przestrzeni do potrzeb osób z niepełnosprawnościami oraz przeprowadzenie prac konserwatorskich, które obejmą również pierwsze piętro. W piwnicach powstaną nowe pomieszczenia techniczne, węzeł cieplny oraz magazyny.
Remont nadzorowany przez Wydział Inwestycji Urzędu Miejskiego w Radomiu oraz Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Prace, jak mówię, bardzo dynamicznie się rozpoczęły, ponieważ zakres prac, który Mamy tutaj według projektu zaplanowany, jest ogromny.
Teren wokół budynku zostanie uporządkowany i zyska nowe elementy, w tym schody zewnętrzne od strony południowej oraz utwardzone dojście prowadzące do Parku Kościuszki. Prace obejmują również przebudowę instalacji elektrycznej, sanitarnej oraz centralnego ogrzewania wraz z budową nowego węzła cieplnego. Na czas modernizacji łaźnia przeniosła działalność do swojej drugiej siedziby przy ulicy Traugutta. Wykonawcą jest firma Artbud z Radomia. Inwestycja uzyskała dofinansowanie z funduszy unijnych w ramach programu Fundusze Europejskie dla Mazowsza w kwocie ponad 2 milionów złotych. Miasto Radom przeznaczyło na ten cel 400 tysięcy złotych z własnego budżetu. Planowo prace mają zakończyć się w połowie 2026 roku.
Radom po raz ósmy stanie się stolicą jazzu. Od 22 do 24 sierpnia nad Zalewem na Borkach odbędzie się Cafe Jazz Festival. Organizatorzy zapraszają na 3 dni pełne jazzu, swingu i dobrej energii. Impreza rozpocznie się w piątek i potrwa do niedzieli, tworząc wyjątkową atmosferę w mieście.
Piątek i sobotę wydarzenie rozpoczyna się od 20 nad Zalewem na Borkach, natomiast w niedzielę mszą świętą celebrowaną przez księdza Lecha Gralaka rozpoczynamy Dzień Radomski. Po mszy wystąpią radomskie zespoły. Oratorium, Gospel Radom, Zuza Gadowska z Gachami i zespół Mundiana.
A to dopiero początek festiwalowych atrakcji. Na scenie usłyszymy 9 zespołów jazzowych, w tym Big Band Błonie, Mietek Big Band czy pełen energii Dizzy Boys Brass Band. Program dopełnią także występy znakomitych solistów.
Wśród solistów m.in. Sonia Bohosiewicz z wcieleniami Marilyn Monroe, Janusz Szrom przypomni piosenki Andrzeja Zauchy, Tamara Beller, to jest piękna kobieta o genialnym wyczuciu swingu, będzie wykonywać standardy i inni wykonawcy. Także zapraszamy serdecznie wszystkich muzyków, nawet gdy będzie padać.
Oprócz koncertów w programie znajdzie się parada nowoorleańska na radomskim deptaku, losowanie ekspresu do kawy wśród publiczności oraz nocne jam session. Całości towarzyszyć będzie międzynarodowy zlot kamperów, który od lat nadaje wydarzeniu niepowtarzalny klimat. Cafe Jazz Festival potrwa od 22 do 24 sierpnia nad Zalewem Borki w Radomiu. To doskonała okazja, by w towarzystwie delikatnych brzmień poczuć klimat zbliżającego się końca wakacji i spędzić weekend w festiwalowej atmosferze. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu informacji. Zapraszam teraz na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia!